Witam, z tej strony Lostecho1498. Chciałbym zapowiedzieć swój nowy kanał, gdyż w sumie zawsze chciałem założyć taki kanał, ale jakoś nie miałem ochoty męczenia się zrobieniem filmów, lecz nagle mnie ona naszła. Zawsze się interesowałem YouTube'em, moimi ulubionymi play gamerami, że tak powiem, byli Rojo i Rock. Oni właściwie mnie zainspirowali, żeby nagrywać. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, gdyż w współczesnym internecie jest bardzo dużo hejtów, ale spróbujmy. Jak widzicie, będę nagrywał filmy z gry internetowej Margonem. Jak na razie mam 35 level, ale myślę, że jutro to się zmieni. Myślę i to dość optymistycznie, gdyż chcę wbić 80, przynajmniej 84 level, lecz nie jestem pewien co do tego, czy mi się uda, bo może mi coś wypaść. Ale jeśli nic poza planowania spoza planowania nie wejdzie w grafik, myślę, że uda mi się wbić ten level. To nie jest moja pierwsza postać, gdyż mam w tym samym serwerze 144 level łowca, a tancerz będzie głównym kontem do nagrywania filmów, gier z Margonem. Tu będzie się więcej po prostu działo, a na łowcy będę nagrywał tylko herosów oraz od czasu do czasu elity, gdyż nie za bardzo lubię na nich stać. Tam trzeba bardzo dużo czasu poświęcić. Jak mówiłem już, to jest świat prywatny, więc będzie na czym oko zawiesić, gdyż strasznie dużo legend i herosów można tutaj spotkać, zdobyć. Co tu jeszcze? O, najbardziej kręcąca mnie rzecz, którą będę nagrywał, czyli Tytani. To jest po prostu mój ulubiony No, stworek z margonem.pl. Po prostu uwielbiam ich być, gdyż od czasu do czasu dadzą naprawdę fajne itemki i poznaje się dzięki nim dużo ciekawych ludzi. Przynajmniej ja tak sądzę. Ale po co ja wam to mówię? Nie będę już wam zawracał gitary. Myślę jeszcze, dopowiem, myślę, że będę nagrywał również filmy z innych gier, takich jak Medal of Honor, Call of Duty, Battlefield, ale tylko pod warunkiem, jeżeli się kanał rozwinie. Tak to nie ma sensu. A więc myślę, że już wszystko opisałem i wyjaśniłem. A więc do jutra. Myślę, że jutro nakręcę następny odcinek. Do zobaczenia.